Witam, dziś taki nietypowy odcinek, troszkę inny, o korowarce, bo tutaj widziałem, pewna osoba na kanale ma problemy z korowarką. Pytał się, co może być przyczyną. No oczywiście ta osoba ma rację. Luzu nie może być żadnego na ostrzu. Ostrze musi być stabilne. Prowadnica tak samo. Musi być stabilna. Tu nie ma ani minimalnego luzu. Jak widzicie. Jeżeli jest luz na nożu, wtedy kable po prostu uciekają na boki. Tam widziałem właśnie na kanale podobna korowarka, tylko ma inną prowadnicę. Tamtej prowadnicy jeszcze nie widziałem. Mam nadzieję, że będzie dobrze służyła. Ale tak jak mówię, luzu nie może być żadnego. Jeżeli jest luz, to tak jak tutaj pan albo próbuje sam naprawić, albo zwrócić po prostu, bo otrzymać nową. Jeszcze jedno pytanie, bo tutaj pewna osoba mnie pytała, bo ma także problem z kablami, jakie wkłada, to niekiedy mu one po prostu też uciekają na prawo i na boki, nawet jak ma nóż stabilny. Tutaj są te dwa otwory, duży i mały, jeszcze jest inne na większe kable, ale mamy te zamontowane. I tutaj te małe kable, jak na przykład taki, on nie jest bezpośrednio wsadzany na prosto do noża. Tutaj ta obudowa, ona musi, te oczko tak znaczy się, one musi iść w dół, żeby ten kabel szedł, jak mówiłem, od dołu do góry. Wtedy on go łapie, stabilnie go trzyma i przycina. Bo jeżeli damy go prosto, też może być, nawet jak jest korowarka sprawna, to on będzie po prostu uciekał niekiedy. Więc mam nadzieję, że tam pomogłem troszkę. Jak się podobało, oczywiście łapkę w górę. Hej.